Podwójne standardy to zjawisko polegające na stosowaniu różnych kryteriów oceny lub zachowania w zależności od osoby lub grupy osób, do których są one aplikowane, pomimo podobnych okoliczności. Dzisiaj coraz częściej przypisuje się to kobietom, które zdaniem wielu osób mogą sobie pozwolić na znacznie więcej, a szansa na to, że zostaną skrytykowane, jest mniejsza niż gdyby płeć została odwrócona. Przyjrzymy się więc dzisiaj takiej sytuacji, kiedy popularny raper posłużył się Polką. Zastanowimy się nad tym, czy ma to wpływ kolor skóry i jakie podejście mają do tego kobiety i ocena publiczna. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami i pomożecie nam się rozwijać. A teraz dam wam jeszcze 3 sekundy, a wy napiszcie w komentarzu 3 słowa do raperów. 1, 2, 3. Napisane? No to lecimy. Lil Gnar, właściwie Caleb Samuel Shepard, jest amerykańskim raperem i piosenkarzem, który działa w Atlancie. Amerykański raper podczas swojej wizyty w Polsce 24 lutego wystąpił w warszawskim klubie Oczki. Po koncercie zdecydował się na dość kontrowersyjny sposób wyrażenia swojego przywiązania do Polski. Raper zrobił sobie podnóżek z półnagiej dziewczyny, na której stanął, trzymając biało-czerwoną flagę, co miało podkreślić jego miłość do naszego kraju. Całe zdarzenie zostało uwiecznione na zdjęciu, które później opublikował w mediach społecznościowych, z podpisem The King of Poland Polski Gnarski. Jest to na pewno niecodzienny sposób na wyrażenie swojej sympatii względem kraju. Poza tym, że sama sesja wywołała mieszane reakcje, to dodatkowo na polskiej fladze, którą trzymał, zapisał swoją ksywkę, co wywołało kolejne kontrowersje związane z możliwym bezczeszczeniem symbolu narodowego. Wielu fanów ekscytuje się niecodziennym wyróżnieniem, jakie otrzymał nasz kraj, bądź nawet dziewczyna obecna na zdjęciach. Inni uważają jednak zarówno zachowanie rapera za mało zabawne, jak i kobiety za niezbyt dojrzałe. Jeden z internautów pisze tak: Kiedyś jakiś chłop przed ołtarzem spojrzy po raz pierwszy na jej łydkę i przypomni sobie to zdjęcie, wierzę. Oraz chciałbym zwrócić uwagę, że jakaś roznegliżowana Polka robi mu za podest. Inni dostrzegają w tym kontekście porównanie do innego polskiego klasyka. Malik Montana, raper, i Fagata, influencerka, są postaciami znanymi w polskim internecie, które często wywołują kontrowersje swoim zachowaniem. W jednym z incydentów Malik Montana umieścił na platformie TikTok krótkie wideo, na którym Fagata wypina się do obiektywu, a on na jej plecach przygotowuje cheeseburgera, a następnie go zjada.
50K, A.
Mam siedzenia tylko dwa.
Malik opublikował to wideo z podpisem Fagata Meble, co jeszcze bardziej spotęgowało kontrowersje i skojarzenia z przedmiotowym traktowaniem osób. Wideo to zniknęło z Facebooka Malika, ale nadal jest dostępne na TikToku. Z tym, że mamy prawo przypuszczać, że zarówno blond włosej kobiecie uczestniczącej w sesji zdjęciowej z amerykańskim raperem, jak i słynnej Agacie, autorce niepopularnego Planu B, byłej partnerce Stuarta Burtona, youtubera oskarżonego o niestosowne relacje z nieletnimi, nie przeszkadza taka reklama.
Jeżeli nie wiecie, o co chodzi ze słynnym planem B, to chętnie wam opowiem. Agata Fąk stała się powodem kontrowersji nie tylko za sprawą związku z popularnym youtuberem, ale również dzięki jej planom zawodowo-związkowym, kiedy to do sieci trafiła wiadomość głosowa, w której mówi o swoim planie B. Plan ten polegał na znalezieniu sobie bogatego partnera, aby nie musieć pracować. Tym planem miał być właśnie Stewart, ale wspominała również o innych mężczyznach, jak o tajemniczym piłkarzu. Tak czy inaczej kobieta zaczęła zmagać się z problemami PR-owymi. Tak więc dzisiaj debiutuje na, delikatnie mówiąc, znanej niebieskiej platformie, gdzie celebrytki mogą udostępniać swoje mniej lub bardziej roznegliżowane zdjęcia za pieniądze. Chociaż dzisiaj chyba życie na kamerkach staje się powoli standardem.
Zresztą moja córka pierwsza została zrobiona na kamerkach. Tak, zeszła w ciąży na kamerkach z nią, no. Więc to jest akurat... I dwójkę dzieci mam z jednym mężczyzną, więc to akurat też jakbyście mi chcieli zarzucić, to nie. Nie latam sobie na boki. No ale Jagódka jest akurat zrobiona na kamerkach.
Jest się czym chwalić. Wracając jednak do tematu, wiele osób sugeruje, że Polki parają szczególnym zainteresowaniem wobec ciemnoskórych mężczyzn. Przyjrzyjmy się więc może temu aspektowi. Temat tego, że kobiety z Polski odczuwają szczególne zainteresowanie względem ciemnoskórych mężczyzn, pojawia się raz na jakiś czas w mediach. Przeważnie jest to pewnego rodzaju forma ataku wobec kobiet, które z pewnością w pewnych przypadkach kierują się dziwnymi pobudkami, jak kwestia chęci spróbowania czegoś z bardziej egzotycznie wyglądającą dla naszego klimatu osobą. Czasem jednak zdaje się, że stereotypy te wykraczają poza pewne standardy przyzwoitości. Opinie mogą być oczywiście podzielone. Możemy sobie pomyśleć, że w przypadku gdyby mężczyzna wyglądałby inaczej, kobiety, do których podbiegł, nie chciałyby złapać go pod rękę. Z drugiej strony możemy też uważać, że była to zwyczajnie miła inicjatywa, a wstawione nagrania są tylko z sytuacji, kiedy reakcja była pozytywna. Jeden z udostępniających nagranie internautów pisze jednak w ten sposób. Kiedy Polki tak ochoczo łaziły pod rękę z Murzynem? Jesienią czy latem ubiegłego roku? Stawiam dolary przeciw orzechom, że wojaki wuja Sama wyglądają od niego stokroć gorzej, a powodzenie mają podobne. Powinniśmy jednak zwrócić uwagę na to, że mężczyzna nie wyglądał, jakby był szczególnie namolny i nie inicjował kontaktu fizycznego, jeżeli kobieta sama nie wyciągnęła do niego ręki w odpowiedzi na gest. Film miał też raczej na celu pokazanie kobiet z Polski jako piękne i sympatyczne. Co warto też zaznaczyć, osoby z ciemną skórą niekoniecznie deklarują, że w Polsce żyje im się tak pięknie, jakby wynikało z wniosków niektórych internautów.
Black in Poland. Of course, we can't leave our houses on Independence Day.
We're black in Poland. Of course everyone thinks we can't speak the language. Ale ja mogę, jasne.
We're black in Poland. Of course I'm gonna get asked if this is my real hair.
We're black in Poland. Of course people stare.
We're black in Poland. Of course we walk around with pepper spray.
We're black in Poland. Of course the picture for our residency got denied because we had an afro.
We're black in Poland. Of course nobody's gonna believe our experiences.
We're black in Poland. Of course we know every other black person in Poland.
We're black in Poland. Of course a drunk man has tried to kiss my hand.
We're black in Poland. Of course we get called slurs at the Christmas market.
We're black in Poland. Of course we can't find our makeup shades in stores.
We're black in Poland. Of course everyone thinks we're refugees.
We're black in Poland. Of course nobody wants us here.
We're black in Poland. Of course it's impossible to find hair products here.
We're black in Poland. Of course they check under my headscarf for a bomb.
I'm black in Poland. Of course I get DMs asking me, how big is it?
Film nie miał raczej na celu obrazy Polaków, a przynajmniej możemy tak przypuszczać. Jest to trend, który był popularny w ostatnim czasie na zagranicznym TikToku. Poruszało się w ten sposób różne rodzaje odmienności i tego, jak się z nimi żyje dookoła świata. Podobne filmiki robili też Ukraińcy w Polsce albo inni Polacy za granicą. Komentarze mogłyby jednak wskazywać na potwierdzenie tezy o tym, że bywają oni dyskryminowani. Czarni w Polsce niezbyt są zadowoleni, w jakich warunkach muszą żyć w Polsce. Może by im pomóc znaleźć drogę, skąd przyleźli. I wiele podobnych, chociaż niektórzy stają w obronie przyjezdnych i zwracają uwagę na to, że jest to przede wszystkim sarkazm. Co by nie było, nie powinniśmy zapominać o tym, że obecnie dość popularnym zjawiskiem jest promowanie podwójnych standardów wobec kobiet i mężczyzn. Rzecz jasna nie we wszystkich zakresach, jednak przykładowo raczej za kontrowersyjny byłby odebrany podobny post do tego, gdyby role się odwróciły i to mężczyzna pisał o wieczorze kawalerskim w podobny sposób. Nie zapominajmy więc, że na zdjęciu Lil Gnara są dwie osoby. Dajcie znać w komentarzu, kto waszym zdaniem bardziej się upokorzył, a może uważacie, że było to w porządku?